Szczecin. Tutaj mieszka 43-letni Andrzej Biernat, kierowca PKS-u. Jego dzieci to 18-letnia Justyna i 16-letni Norbert. 5 lat temu jego żona zmarła na raka. Andrzej nie chce już dłużej żyć bez kobiety.
Poszedłem do agencji matrymonialnej, w której pokazano mi zdjęcia różnych dziewczyn. Jedna z nich była szczególnie piękna.
Kobieta była Ukrainką, która szukała męża Polaka. Andrzej jest nią zafascynowany.
Przedstawiali mi ją w samych superlatywach, zaczęliśmy do siebie pisać. Pisałem jej: kocham cię, jesteś fajna. Poznawałem ją coraz lepiej. W końcu podjąłem decyzję. Do Polski.
Norbert, syn Andrzeja, protestował przeciwko temu, aby ojciec wiązał się z Olgą.
Kiedy ojciec pokazał mi zdjęcie tej dziewczyny po raz pierwszy, to byłem na maksa wkurzony, przecież ona była tylko kilka lat starsza ode mnie. A ojciec tak na maksa nią zafascynowany. To mnie dobiło.
Andrzej nie liczy się jednak z uczuciami swoich dzieci. Chce, aby Olga przyjechała do Polski.
W końcu Olga przyjechała z gotową wizą z Ukrainy. Kiedy przyjechała, byłem naprawdę podekscytowany.
Justynie, córce Andrzeja, także nie podoba się pomysł ojca.
Byłam wściekła na mojego ojca, że zamienił moją mamę, która zmarła 5 lat temu, na coś takiego. W ogóle przestał już o niej mówić.
Jednak Andrzej, nie zważając na protesty dzieci, chce jak najszybciej poślubić młodą Olgę.
Jedna rzecz cały czas spędzała mi sen z powiek, nie dawała mi spokoju. Być może ja to tylko tak widziałem. Brak akceptacji ze strony moich dzieci. Bardzo zależało mi na tym, żeby zaakceptowały tą sytuację. Jednak zasada była prosta. To był mój wybór. Kto tego nie akceptuje, ten wylatuje.
Miesiąc później Olga zamieszkała w domu rodziny Biernatów. Pomaga w prowadzeniu domu, sprząta i gotuje. Jednak z tej sytuacji zadowolony jest tylko Andrzej. Dzieciom nie podoba się nowa lokatorka. W dodatku są zażenowane, że ich ojciec jest zakochany w dużo młodszej od siebie kobiecie. Najbardziej zbuntowany przeciwko młodej Ukraińce jest 16-letni Norbert.
No to приятного аппетита, дети. И вы все.
U nas się mówi smacznego. No, bardzo ładnie.
Smacznego.
Bardzo ładnie.
Fu! Co to jest w ogóle? Co to jest? Ja tego nie będę jadł.
Ej, co ty robisz? Zachowuj się jak świnia, co?
Nie będę tego jadł. Co to za jakieś warzywa?
O, spokojnie, spokojnie.
Ja chcę jakieś mięso, ziemniaki, coś polskiego.
Norbert, jak ty się zachowujesz?
No ale ja nie będę tego jadł. Co ona w ogóle tu podała?
Jak ty się zachowujesz?
Ej, przestań, jak ci... Jedz to, co jest, tak?
Ja chcę zjeść coś porządnego, coś polskiego. Ziemniaki, mięso,
Ola, spokojnie, kochanie.
Norbert,
kiełbasę.
Ola się starała przez cały dzień, żeby ci przygotować.
jedz to, co jest.
Nie smakuje ci to jedzenie.
Nie smakuje mi to.
Nie rób awantury i nie zachowuj się tak.
No ale dlaczego? Nie będę tego jadł.
Proszę bardzo, wstań, pójdź do kuchni i przygotuj sobie jedzenie.
Nie będę tego jadł. No i pójdę.
Nic się nie martw.
Najbardziej żenujący w tym wszystkim był mój ojciec z tą swoją Ukrainką. Przecież ona ledwo w ogóle mówiła po polsku. Ja nie mogłem do domu nikogo przyprowadzić. Wszyscy o nas plotkowali. Ona dołączyła do naszej rodziny przez jakieś biuro matrymonialne i myślała sobie nie wiadomo co, że będzie naszą nową mamą. Ja się z tym nie mogłem tak łatwo pogodzić i chciałem mieć jak najmniej wspólnego z nimi wszystkimi.
Byłem wtedy optymistą. Mimo że na początku dzieciaki nie akceptowały do końca Olgi, szczególnie Norbert, 16-letni syn, byłem przekonany, że to są tylko przejściowe problemy. Że z czasem, kiedy nauczy się gotować, kiedy nauczy się dobrze języka, te problemy po prostu same znikną.
Kilka dni później. 18-letnia Justyna nie jest zadowolona, że Olga zajęła miejsce jej matki nie tylko w kuchni, ale także w małżeńskiej sypialni rodziców. Mimo to próbuje zbliżyć